Siemaneczko widzowie, jestem ten LookAss, witam was G cztery, oczywiście kodzik LookAss, pięć procent do doładowania i skrzyneczka Milspec na start. I co nam dzisiaj z niej poleci? Zobaczmy. Dzisiaj nam poleci Tech dziewięć za złoty dwadzieścia, jak za friko to całkiem spoko. Odbierzemy sobie też dzienny bonus, który jest na stronie dostępny co dwadzieścia cztery godziny lub co dwadzieścia godzin, jak macie wyższy poziom koła. Od piątego jest y, krótszy czas. No i zobaczmy, co nam wyleci z tego kółeczka, bo może wypaść, jak widzicie, bonus do wpłat, exp, skiny, skrzyneczki, które możecie za darmo otworzyć, a nam wypada dzisiaj Galir Rocket Pop też za złoty dwadzieścia. Okej. Nie najgorzej, ale też nie najlepiej, ale za darmo to spoko. Na stronce mamy też skrzynki bonusowe, które, do których zbieracie klucze i za te klucze sobie te skrzyneczki otwieracie. A klucze zdobywacie otwierając skrzynki, zdobywając expa i levelując tak jakby swoją, swój tutaj profil. Zobaczmy, co nam wyleci ze skrzyneczki dzisiaj. Ostatnio nam chyba wyleciał ten Deagle. Wow. No, przez chwilę <laughs> myślałem, że nam wypada to P dwa tysiące. Ile było na to procent? jeden procent prawie. No, sto dwadzieścia to było. No szkoda. Wypada nam tylko petka. No, dzisiejszy odcinek może być krótki, ponieważ <clears throat> będziemy testować najdroższą ze skrzynek już. To jest najdroższa skrzynka w ogóle na stronie. Excalibur jest za dwa tysiące osiemset. Jest ona ostatnią skrzynką z moich ulubionych skrzynek Safe. Także no niestety nie ma na razie ich więcej, ale będziemy do nich jeszcze oczywiście powracać, bo to są super skrzynki, ja wam je polecam. No dzisiaj Excalibur i powiem wam tak. Chyba nawet nie zamierzam mi otworzyć yy, tak jakby sam sobie yy, tutaj, tylko od razu przejdziemy na bitewki, żeby jednak te emocje były od razu, nie? Że przejdźmy sobie do maksymalnej, tak, zróbmy sobie jeden na początek, na dwóch, stwórzmy bitwę i zobaczmy, czy ktoś dołączy. Jak nikt ktoś nie dołączy, to dołączymy sobie bota i zobaczymy, co to będzie. Czy los się dla nas uśmiechnie, czy też nie. Bot Jerry. Zaraz wam w ogóle pokażę, co, ty, co w tej skrzynce dokładnie jest. No ale jak widzicie, no są mega kosy. Oho. Niezły początek, czyli remis. No i kto wygra? Na szczęście my. Ale wypadł no chyba jeden z najgorszych skinów. Za tysiąc złotych tylko. Tak, to jest chyba jeden z najgorszych. Przejdźmy sobie do niego. Do, tych, do tej skrzyneczki naszego Excalibura.
No tak, to jest y, najgorszy prawie, że item, jaki można trafić. Jeszcze jest kosa, która jest warta tam pięćdziesiąt złotych mniej. No jak widzicie, no potem są już po dwa tysiące osiemset tutaj kosy, dwa tysiące dziewięćset, trzy tysiące, trzy tysiące pięćset, trzy tysiące osiemset, to już ponad cztery tysiące, pięć tysięcy, sześć tysięcy, siedem. No i tak idziemy na samą górę aż do Butterfly'a Lore za dziewiętnaście tysięcy osiemset, czyli za prawie dwadzieścia tysięcy, nawet mamy tutaj Howla. No skrzynka jest mega mocna. Mega mocna, więc pora zrobić mega mocną baterkę. Excalibur razy dwa, bo razy trzy mnie chyba nie stać. Nie, nie stać mnie razy dwa na dwóch graczy. Tworzymy bitwę. A jeżeli chcecie wpłacać swoim kodzikiem, bo oczywiście trwają tikety na rękawice, macie wszystko w opisie. To oczywiście macie wiele form płatności, takie jak Blik, przelewy, karty Visa oraz Mastercard, PaySafeCard, płatność S M S-ami, gift cardy od PayPala, Kinguina, płatność skinami, Skrill, Zen oraz płatność krypto. W przypadku tych dwóch jest dodatkowy jeszcze bonus, pomijając ten wasz, który sobie tutaj też zbieracie, otwierając z koła, czy też odbierając sobie z różnych tam social mediów yy, strony. My musimy dodać bota, bo nikt nie chce dołączyć. To przecież tylko pięć tysięcy sześćset złotych, no panowie. Nikt nie chce się odważyć. Ryan znowu. No, Ryan chce mnie dojechać. To jest pewne. Czy mu się uda? Ojej. O kurcz. Ale dropy. To nie wystarczy. O kurde mać. Ale poleciało. Nam ten fade wyleciał, ale to było za mało. No ten... Ten karambicik później jeszcze Poseidon wyleciał. Znaczy karambicik, Butterfly. Shit. Nie będziemy mieli, jak wszystko sprzedam. cztery trzysta. No nie stać nas na zrobienie takiej samej bitwy. Więc musimy zrobić raz. Na trzech graczy może spróbujmy. Trzeba zaryzykować. Trzeba zaryzykować. Musimy się odkuć. A jak się nie odkujemy, no to cóż to. <laughs> Wiadomo, ryzyko jest. I to ogromne, no. Ta skrzynka jest, no sami widzicie, co, co tu leci w ogóle, no. Nie ma już Ryana. Tak się nachapał, że chyba poszedł balować. Już nie jest dostępny na stronie. Oj, Jerry. I Jerry. Nam wypada też. Nie, nie wbijamy się w procenty niestety, no.
Hmm, no i cóż no, no i koniec, no i koniec. Jaki dostaliśmy bonus? trzydzieści siedem złotych, no to chyba na otarcie tych łez. No cóż, wygraliśmy tylko jedną batelkę, która była strasznie słaba, bo byliśmy stratni te sześć stówek. No cóż, a te, co nam oddawało, to bo to oddawało jeszcze lepiej. No niestety. Szczęście nam nie dopisało. No i cóż, no, jak wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, subika, komentarz. My się widzimy w następnym odcineczku, czyli jutro, a najbliższy live'ik, y, jest w poniedziałek. Tak, w poniedziałek będzie najbliższy live'ik. Teraz przez weekend nie mam czasu niestety, także jeżeli wyczekujecie live'a, to najbliższy będzie w poniedziałek. Zapraszam na live'a, tam rozdajemy skinki, kody na G cztery, na fajny balansik, no. I jakieś może jeszcze inne rzeczy pomyślimy. Także co, do następnego, trzymajcie się i cześć.